Tuż przed Dniem Kobiet, korzystając z wolnej niedzieli, bełchatowianki odpowiedziały na zaproszenie Galerii Olimpia i przybyły na spotkanie zatytułowane Babskie Sprawki. Pod tym intrygującym hasłem kryły się atrakcje skierowane głównie do kobiet. Panie mogły więc korzystać z tego, czego na co dzień im brakuje, czyli rozmów ze specjalistami, spotkań w miłej atmosferze i zrobienia wreszcie czegoś tylko dla siebie. Zapraszamy na relacje.
W dniu dzisiejszym Galeria Olimpia przygotowała dla wszystkich pań z okazji ich święta wiele atrakcji. Mogą wziąć udział w warsztatach, w których uczymy się połączyć życie prywatne z pracą i połączyć tak naprawdę balans w swoim życiu, oraz warsztaty z ziołolecznictwa, gdzie sprawdzamy moc ziół z naszej kuchni w leczeniu domowym. Również możemy wykonać sobie bezpłatny manicure, makijaż, zbadać jakość naszej skóry lub skorzystać z porady dietetyka, gdzie sprawdzimy na specjalistycznej wadze, jak wygląda skład naszego ciała. Oczywiście mamy również dwóch bardzo przystojnych hostów, którzy rozdają kwiaty paniom, wszystkim paniom. Serdecznie zapraszamy.
Tak, dzisiaj oprócz dużych kobiet mamy także atrakcje dla właśnie małych, najmniejszych dam. Dzisiaj bawimy się piaskiem kinetycznym, modelujemy zamki, królestwo żółtych i różowych zameczków. A oprócz tego kolorowanki, malowanki i wycinanki.
Generalnie makijaż to nie jest coś, czego nie możemy się po przyjściu do domu pozbyć, tak? Także panie bardzo chętnie siadają, sugerują się naszymi tutaj zmianami, potem przychodzą na wyspę, zakupują do Inglota tutaj, do galerii, zakupują te kosmetyki, które doradzamy i generalnie myślę, że są otwarte na pewne zmiany, na urozmaicenia w swoim codziennym wizerunku.
Ogólnie codziennie się maluję, maluję oczy, usta, no ale po prostu chciałam dzisiaj, żeby mnie ktoś fachowo umalował. I chcę zobaczyć, jak będę wyglądała tu umalowana przez panią kosmetyczkę.
Jeżeli chodzi o analizę składu ciała, to mamy taką wagę, która na zasadzie bioimpedancji, czyli przepływu impulsu przez nasze ciało, bada sobie parametrycznie stosunki tkanki tłuszczowej, masy mięśniowej, jest tam wiek metaboliczny, masa kostna, ogólna waga BMI, czyli taki wskaźnik, który mówi nam o tym, czy mamy nadwagę, czy może mamy prawidłową masę ciała. Badanie trwa dosłownie 3 minuty. Jedyny warunek to trzeba zdjąć buty i stanąć stopami. Tak, przez jakieś tam cieniutkie rajstopy spokojnie, spokojnie impuls przechodzi. Panie bardzo chętnie biorą w tym udział, też panowie są ciekawi, szczególnie tego wieku metabolicznego. Także myślę, że zainteresowanie jest dość duże, tym bardziej, że niektóre parametry, jak chociażby masa kostna, mogą wskazywać nam na jakieś zaburzenia, anomalie w organizmie, na przykład osteoporozę, tak, czy osteomalację, czyli po takim prostym badaniu możemy później iść dalej, na przykład na badanie densytometryczne, jeżeli coś wyszło nie tak.
Wykonujemy badanie cery. Jest to badanie firmy Ziaja. Dzisiaj zostaliśmy zaproszeni na darmową konsultację. To jest poglądowe badanie dla naszych klientów w celu ustalenia takiego profilaktyki zabiegowej, pielęgnacji domowej. Panie mogą się dowiedzieć od nas, jakich produktów używać, jakich kosmetyków.
Dodatkowo dla wszystkich uczestniczek warsztatów sklepy z galerii handlowej Olimpia przygotowały wiele upominków. Oczywiście możemy sprawdzić wszystkie na fanpage'u na Facebooku, do czego serdecznie zapraszamy.
Tematem przewodnim warsztatów jest życie w harmonii. Z angielskiego to jest takie modne powiedzenie work-life balance. I panie tak, bardzo chętnie korzystają, bardzo chętnie słuchają, przyswajają tą wiedzę i odpowiadają na pytania.
Panie bardzo dużo wiedzą, znają możliwości wykorzystania ziół w kuchni, natomiast bardzo chętne są dowiedzieć się, gdzie jeszcze w lecznictwie te zioła są stosowane.
Bardzo fajne te warsztaty, właściwie i dla młodych, i dla starych. Dla nas też to było. No to były warsztaty, jak sobie radzić w życiu, w ogóle ze stresem, z planami na przyszłość.
Stresem, z planami, jak
No my to już właściwie mało planujemy. Ale ogólnie to wspaniała rzecz, naprawdę.
planować życie.
Skorzystałyśmy z usług kosmetycznych, zrobiłyśmy sobie paznokietki.
No i paznokietki żeśmy. Przesympatycznie, no nie spodziewałyśmy się. Ja przedwczoraj widziałam, że jest ogłoszenie. No i koleżankę namówiłam, żebyśmy przyszły dzisiaj.
Spędzam z moim chłopakiem Dzień Kobiet, no bo bardzo go kocham i bardzo lubię z nim chodzić do sklepu, ale gdzieś się zapodział.